Witam i zapraszam na kolejny odcinek kariery Onufrego Drapichrusta. Jesteśmy w trakcie turnieju czterech skoczni i przed nami zawody w Garmisch-Partenkirchen. Onufry trochę potrenował przed konkursem na Grosse Olympiaschanze, a teraz skok kwalifikacyjny. Numer 56, dość wysoki jak na skoczka, który debiutuje w zawodach Pucharu Świata w tym sezonie. I ten debiut naprawdę udany, świetny początek turnieju czterech skoczni w Oberstdorfie, teraz zaledwie 109 metrów. I czy to wystarczy na 50? Nie wystarczy. 109 metrów, miejsce 56 i tym samym bez szans już jest Onufry na zwycięstwo w turnieju czterech skoczni, bez szans na dobre miejsce. Kraft, Tschofenig, Kubacki, czołowa trójka. Kraft liderem turnieju, a Onufry 33. No cóż, miejmy nadzieję, że za rok będzie lepiej. Teraz czas na konkurs na Bergisel. To jest najtrudniejsza skocznia w całej grze. Trudno tutaj nieraz przebrnąć przez nawet etap kwalifikacji ze względu na to wzgórze, które znajduje się na buli. 98 metrów. Znowu Onufry do konkursu nie awansował. Dopiero 66. miejsce. I znowu wygrywa konkurs reprezentant Austrii. Dzisiaj zwycięzcą Kraft przed Tschofenigiem, trzeci Kubacki, czwarty Geiger, piąty Huber, Stefan Kraft z dużą przewagą nad Tschofenigiem liderem, trzeci Kubacki, czwarty Bichla, piąty jest Karl Geiger, a Onufry spadł na miejsce 44, tuż za Lauro Kosa. No i trening na średniej skoczni, trening prędkości albo techniki lotu lepiej. No i finałowy konkurs turnieju czterech skoczni. Tutaj już oczywiście walka tylko o punkty do klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Dwukrotnie nie udało się awansować Onufremu do 50. No nie wygląda to dobrze. A zaczęło się tak rewelacyjnie. Teraz oczywiście to jest skok na awans do konkursu. W parze rywalem Polaka będzie Jason Colby, który uzyskał 129,5 metra. Skok Amerykanina nie jest skokiem jakimś bardzo imponującym. Niemniej jednak nie była to także słaba próba. No i Onufry skacze 135 metrów. Wprawdzie problemy przy lądowaniu, ale noty po 17 punktów zdecydowanie wystarczają. Czwarte miejsce miał po swoim skoku Onufry Kubacki 147 metrów i ostatecznie po pierwszej serii Drapichrust jest na miejscu 19. Tate Franz liderem w tym momencie, a teraz skok finałowy Onufrego.
Oby ten skok był lepszy albo chociaż lepiej wylądowany niż ten pierwszy i będzie pewnie podobna odległość, ale jest telemark, 132 metry, lepiej skoczyć o 3 metry krócej i wylądować, otrzymując od sędziów noty po 19-20 punktów niż tak jak w serii pierwszej. Dawid Kubacki zdominował te zawody. Drugi Eisenbichler, trzeci Daniel Tschofenig. Będzie ciekawa klasyfikacja całego turnieju. 17 Onufry Drapichrust, a więc wraca do punktowania tuż przed Olkiem Zniszczołem. Kraft wygrywa o 3 punkty niespełna przed Kubackim. Trzeci Tschofenig. Czwarty w klasyfikacji jest Markus Eisenbichler, piąty Sundal, a Onufry Drapichrust, proszę Państwa, na miejscu 35. No dość nietypowa sytuacja, dwukrotnie w 30, dwukrotnie poza 50. A więc ze Złotym Orłem znowu Stefan Kraft. A teraz czas na podpisanie umowy. Będzie to umowa z Viessmannem. No i trening. Tradycyjnie trening teraz na formę. Przed nami zawody w Wiśle. W klasyfikacji generalnej Pucharu Świata prowadzi Dawid Kubacki z wynikiem 944 punkty. Drugi Tschofenig, trzeci Eisenbichler. Potem dwójka Austriaków Kraft i Huber. 17 Onufry Drapichrust, 209 punktów. Aby myśleć o awansie do czołowej piętnastki, trzeba byłoby zapewne albo w dwóch konkursach uplasować się na podium, albo też wygrać pojedyncze zawody. No to jest oczywiście na razie mało realne, ale kto wie. W Wiśle na pewno przed własną publicznością Onufry będzie chciał się pokazać z jak najlepszej strony i to jest dobry skok. Piąte miejsce po skoku, ostatecznie miejsce 18. No i próba konkursowa. Nieźle czuje się na obiekcie imienia Adama Małysza, Drapichrust. Oby teraz udało się wylądować z telemarkiem. Jest telemark, odległość 126 metrów i oczywiście to jest skok na spokojne punkty Pucharu Świata. 4 dwudziestki, 1 dziewiętnastka i prowadzenie przed Markusem Millerem. Ortner liderem na półmetku rywalizacji, drugi Kubacki, trzeci Sundal. Drapichrust 11. Znowu w dziesiątce Kiu Song. Raz w tym sezonie już Chińczyk był czwarty, kto wie, może i stanie na podium. Ale teraz skupmy się na skoku Onufrego Drapichrusta. Stać go tutaj na walkę o czołową dziesiątkę. Drapichrust. Dobry skok, ale 122,5 metra to nie będzie próba, która pozwoli w tym momencie objąć prowadzenie. Piąty jest Polak. Eisenbichler ostatecznie wygrywa przed Huberem i Ortnerem. Dawid Kubacki przegrał z Maksymilianem Ortnerem podium o 1/10 punktu. 15 Onufry. No i teraz czas na konkurs drużynowy w Wiśle.
Tradycyjnie trening, technika lotu, no i zaczynamy drużynówkę. A zaczął ją właściwie Aleksander Zniszczoł. Dobry skok, drugie miejsce biało-czerwonych, teraz Onufry Drapichrust i już jak widzimy na drugiej zmianie. No i to będzie skok niestety słaby, 107,5 metra. Próba bardzo nieudana. Będzie problem, aby Polacy utrzymali drugie miejsce. Czy uda się w ogóle utrzymać w piątce? Czwarta Polska. Austria prowadzi przed Niemcami. I po pierwszej serii tak to wygląda. Polska awansowała na miejsce trzecie. Czwarta Norwegia, piąta Japonia, szóste Stany Zjednoczone. Później Słowenia i Włochy. No i teraz Onufry, Polska trzecia. Nadal. Wieje potężnie z boku. 2,4 metra na sekundę momentami. Stąd też problemy Onufrego Drapichrusta z dobrymi skokami. Nie jest to skoczek obdarzony wyjątkową techniką lotu, 107,5. Ale też nie czepiajmy się tego zawodnika. W tym momencie w Polsce nie ma wielu lepszych skoczków od niego, a skoro został powołany na konkurs drużynowy, to znaczy, że coś potrafi. No i drugie miejsce Polaków, brawo. Przegrywamy tylko z Austriakami, trzecia Norwegia, czwarte Niemcy, piąte Stany Zjednoczone, szósta Japonia, na miejscu siódmym Słowenia i ósme Włochy. No ciekawe, jak się rozwinie kadra Włoch. Na razie jest to kadra numer 8, jeśli chodzi o zawody drużynowe, czyli najsłabsza. Natomiast tutaj muszą uważać Włosi na to, by nie stać się słabszym od Finlandii czy też Szwajcarii, bo w przeciwnym wypadku właśnie te kadry będą startować w kolejnych konkursach. Trzeba kupić sobie kombinezon. Już stać Onufrego na kombinezony za około 20 tysięcy. Kolor kombinezonu niech będzie taki. No i zostało jeszcze 1855 euro, więc można by było kupić narty Skyer 2006 albo no te są już za drogie. No ale kolor oczywiście inny. Nie jest to sprzęt pierwszej klasy, ale cóż, jeśli nam nie kupił związek, to niestety musimy na takich nartach kupić zakupionych przez Onufrego samodzielnie. W kolejnym odcinku będziemy obserwować zmagania Onufrego na skoczni Rukatunturi. Zapraszam do zostawienia subskrypcji, kciuka, komentarza, dołączenia do serwera, do którego link jest podany w opisie. I na razie.